Cześć, witajcie, pozdrawiam Was dzisiaj z miasta Łodzi. Aura nas nie rozpieszcza, ale elektromaciek nie jest z cukru, więc nagrywamy dla Was kolejny film. Mógłbym zatytułować dzisiejszy odcinek po prostu Elektryk czy hybryda? Oto jest pytanie. Ale postanowiłem pojechać prosto z mostu. W czym elektryk jest lepszy niż hybryda? Powiecie, to pytanie tendencyjne? Owszem, tak, bo mam tendencję wybiegać w przyszłość trochę dalej niż od wypłaty do wypłaty i widzieć więcej niż czubek swojego nosa. Nie będziemy tu mówić o hybrydach równoległych, bo pojemność akumulatora pozwala na bezemisyjne przejechanie jedynie kilku kilometrów, a silnik elektryczny i spalinowy cały czas pracują razem. Jeździmy nimi tak, jak autami z konwencjonalnym napędem i owszem, spalamy dużo mniej i zanieczyszczamy powietrze dużo mniej, ale jednak zanieczyszczamy. Więc do porównania z elektrykiem wezmę hybrydę innego rodzaju, hybrydę plug-in. W hybrydach typu plug-in mamy już akumulatory pozwalające na przejechanie kilkudziesięciu kilometrów w trybie wyłącznie elektrycznym. W tym czasie po mieście zapewniają one porównywalne możliwości co auta elektryczne. Po wyczerpaniu się baterii nie musimy szukać ładowarki, bo do gry wchodzi silnik spalinowy. To na pewno przydaje się w trasie i pozwala na bardziej spontaniczne podróże, bo wiadomo, zatankujemy wszędzie i szybko. W przypadku elektryka musimy jednak zaplanować dłuższą podróż, tak żeby uwzględnić ładowanie. Musimy więc przyznać punkt hybrydzie. Główną zaletą hybryd typu plug-in jest to, że w trasie można je tankować jak zwykłe auta spalinowe, czyli szybko, a w mieście można ładować jako auta niemal elektryczne. Przy maksymalnym zasięgu rzędu 50 km większość osób dojeżdżających do pracy mogłaby jeździć stale w trybie zeroemisyjnym, codziennie ładować auto w domu. No właśnie, codziennie, a jeżdżąc elektrykiem w taki sam sposób ładujemy znacznie rzadziej. Zatem elektryk zdobywa punkt kontaktowy. Co ciekawe, przeprowadzono badania, z których wynika, że wielu właścicieli hybryd typu plug-in nie ładuje ich, korzysta tak jak z samochodów z napędem konwencjonalnym. Wówczas taki samochód przestaje mieć sens, służy nam jak zwykła hybryda, a jest od niej znacznie droższy w zakupie i nie dostaniemy na niego dotacji z programu Mój Elektryk. No i jest cięższy z powodu większych baterii Nieużywanych zresztą. Dlatego kolejne państwa rezygnują z dotowania zakupu hybryd, a kupując elektryka taką dotację dostaniesz. Wszystko o tych dotacjach znajdziecie w odcinku, w którym omawiam program Mój Elektryk. Teraz powiem tylko tyle, że NFOŚ może dopłacić do Twojego prywatnego samochodu nawet 27 tysięcy złotych. Mamy więc remis.
Zajrzyjmy teraz do środka elektryka i hybrydy. Elektryki są niewątpliwie znacznie prostsze w budowie od aut spalinowych, ponieważ napędzające je silniki składają się praktycznie z jednej tylko ruchomej części, czyli rotora. Pracuje on przy tym w niemal laboratoryjnych warunkach w porównaniu z tymi panującymi wewnątrz silnika spalinowego. W hybrydzie mamy dwa silniki, spalinowy i elektryczny. Tego pierwszego wcale nie jest łatwo zmusić do współpracy z elektrykiem w jednym mechanizmie. Mamy więc do czynienia z nieporównywalnie bardziej skomplikowanym układem napędowym niż w samochodzie elektrycznym. A więcej elementów i większa komplikacja przekłada się na większą awaryjność. Punkt dla elektryka. Elektryzująca rozgrywka trwa dalej. Lubicie mocne auta? Pluginy często są najmocniejszymi wersjami w palecie silnikowej, ale ich moc to wypadkowa mocy silnika spalinowego i elektrycznego, więc jeśli jedziemy na samym elektrycznym, to tak naprawdę mamy najczęściej 1/3 mocy w dowodzie. A jak chcemy uzyskać 100%, to wciskamy mocno gaz i silnik spalinowy wbija się na wysokie obroty i voilà. Tylko że to był zupełnie zimny silnik na wysokich obrotach. Oj, będzie drogo. Co więcej, auta z napędem na cztery koła często w trybie elektrycznym stają się autami z napędem na jedną oś. Bo często właśnie jest tak, że silnik spalinowy napędza jedną oś, a elektryczny drugą. Są to rozterki zupełnie nieznane elektrykom. Cóż, wygląda na to, że hybrydy plug-in to ciekawe stworzenia, jednak nie wytrzymują w konkurencji z dynamicznym rozwojem technologii i cywilizacji. To znaczy, moim zdaniem pluginy to potrzebne rozwiązanie przejściowe i dla kogoś, kto bardzo dużo czasu spędza w trasie, może być nawet najlepsze, ale ich najlepsze lata wydają się już być za nami, co widać nawet po wolumenie sprzedaży. To trochę tak jak było z odtwarzaczami i płytami kompaktowymi. Wszyscy pamiętamy zachwyt nad jakością dźwięku, a dziś ulubioną muzykę po prostu streamujemy. Rewolucja dokonuje się na naszych oczach. Technologia pojazdów elektrycznych zmienia styl jazdy. Brak spalin podczas jazdy, zero tlenków azotu i innych szkodliwych substancji. Nic tylko czysta radość. Z wolności, bez konieczności płacenia za zanieczyszczenie środowiska. Całkowicie elektryczny układ napędowy zapewnia niesamowicie inspirujący, cichy i precyzyjny napęd z natychmiastowym momentem obrotowym. Szybkie uruchamianie i płynne przyspieszanie przy wszystkich prędkościach. Hybrydy też mogą je zapewnić, więc tu przynajmniej w teorii jedno i drugie auto punktuje.
Kolejna emocjonująca runda dotyczy finansów. Otóż dla pojazdów elektrycznych można dokonywać odpisów amortyzacyjnych do kwoty 30 tysięcy euro. Do niedawna ten limit dotyczył także hybryd plug-in, jednak po zmianie definicji pojazdu elektrycznego już nie łapią się one na wyższy próg amortyzacji. Drugi knockout hybrydy zaliczają w kwestii zwolnienia z akcyzy. Elektryki zostały bezterminowo zwolnione z podatku akcyzowego, natomiast zwolnienie z akcyzy dla hybryd plug-in skończyło się 1 stycznia 2021 roku. Przykro mi, drogie hybrydy plug-in. No i hybrydą nawet jeśli jeździsz wyłącznie na prąd, a jeździsz, nie zaparkujesz za darmo w mieście. A przypomnijmy, że na przykład w Gdańsku przyjemność parkowania na płatnych miejscach postojowych może nawet kosztować 5000 zł rocznie. Sorry hybrydo, po raz kolejny. Żeby jednak oddać sprawiedliwość, uważam, że hybrydy robią świetną robotę. Oswajają kierowców z elektrycznością w pojazdach. Ich żywot jednak nie będzie długi. Są one typowym rozwiązaniem przejściowym. Więc jeśli ktoś myśli perspektywicznie i tak jak ja rozważa teraz zakup auta niskoemisyjnego, nowoczesnego, dającego ten niesłychany komfort jazdy, to po prostu wybierze elektryka. Uff, to była elektryzująca rozgrywka. Dla relaksu przejadę się teraz elektrykiem po mieście i zbiorę myśli przed kolejnym odcinkiem, w którym zajmę się szczegółowo dotacjami na zakup auta elektrycznego. Cichutko jak elektryk zbliża się nowy rok. Życzę Wam, żebyście mieli wiele okazji do otwierania szampana. Może nawet taką jak kupno auta na prąd. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Widzimy się za tydzień. Cześć!